Właśnie idę do NBP w Warszawie, aby pozbyć się tego, nie wiem, kilograma, może półtora bilonu. W Narodowym Banku Polskim są postawione takie liczarki do monet, gdzie możemy wsypać to, co mamy. No i nam policzy, wypluje nam jakiś kwitek z informacją, ile możemy dostać w kasie za to, banknotów na przykład. No i zobaczymy, jak sobie poradzi z tym, co dla tej maszyny dzisiaj przygotowałem. Tutaj widzicie Narodowy Bank Polski w Warszawie, a wejście do tych liczarek i tam, gdzie można też monety odbierać, kiedyś było tutaj, a teraz jest tam troszeczkę z drugiej strony. Przejdźmy tam. Widzicie, jaka reklama banknotu Mikołaja Kopernika. Banknot kolekcjonerski Mikołaj Kopernik. Wielka, na kilkadziesiąt metrów, można powiedzieć. A i mamy tutaj w drugiej części moneta kolekcjonerska, też Kopernik. Też gigantyczna reklama, oklejona folią. No to taka specjalizacja jest NBP, że tutaj to jest takie miejsce w Warszawie, gdzie można spokojnie sobie reklamę umieścić tego, co nas interesuje. Znaczy właściwie NBP interesuje. Tu zbliżamy się do ulicy chyba Wareckiej i NBP jest po drugiej stronie. Tutaj widzimy wejście. Zazwyczaj <laughs> jak tu byłem, to stały gigantyczne kolejki do tej liczarki. Ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Idziemy przetestować. Dzień dobry. Nie ma tej liczarki takiej, co była kiedyś?
Na Siedmiogrodzką przeniesiono.
Gdzie?
Na Siedmiogrodzką.
O kurczę, dobrze. <laughs> Dziękuję bardzo. Słucham? 5A. Bardzo dziękuję. Za siedmioma górami, za siedmioma grodami jestem na ulicy Siedmiogrodzkiej. I za mną NBP. Wchodzimy. Tutaj widzicie punkt wymiany monet. Wchodzimy do środka. Zobaczymy, jaka kolejka i co tam się będzie działo.
Aha, on zwraca to, co się nie podoba mu.
Tak, ale to pan może z powrotem wrzucić.
Córki różne rzeczy wrzucały, widzę.
Jak były jakieś większe, to proszę wyciągać wcześniej.
Tak, jak zobaczyłem coś, to wyciągam, ale mogą jakieś euro jeszcze się trafić. Nie widzę tutaj. Słychać, jakby to mielił od razu.
Pan w kasie
Chyba już.
Blikiem tylko trzeba.
Nie, wypłacę sobie w kasie już. A. Ale to fajny pomysł, że to z blikiem można. Dobry. A. To już dla pani, tak? Dziękuję. Do widzenia. No i już po wszystkim. Sprawnie, bez kolejek. No i z tego woreczka, co wam pokazywałem, dostałem 122 zł 1 grosz. Także chyba nieźle. Zobaczcie, ile tego macie w szufladach, w skarbonkach. A jeszcze ciekawostkę powiem. W tej skarbonce, w tym słoiku, co zbieraliśmy, zaplątało mi się troszeczkę rzeczy. No i zobaczcie sobie sami. 5 centów, jakieś centówki, 5 centów, 1 cent, 2 centy, 10 centów. Jakiś żeton, chyba do toalety. Gdzieś tam skądś przyniosłem, podkładka. No i jednogroszówka taka zdemolowana, zgnieciona jakimś młotkiem. Też jej nie przyjął. Dzięki za oglądanie. A w ogóle to jest taka piękna pogoda. Jest tak ciepło, że pozwoliłem sobie zdjąć czapkę. I już teraz nie wyglądam jak wschodni czołgista. Cześć, do zobaczenia.